Witam, zaprezentuję dzisiaj ścierniskowiec. Jest to ścierniskowiec firmy Armasz. Szerokość robocza to 3 metry. Mamy 7 łap. Widzimy tutaj wał rurowy jest wsunięty. Tutaj widzimy uchwyty do tego wału, do montażu wału. Tutaj mamy talerze. Rama jest wykonana masywnie. Zabezpieczenie kołkowe. Belka zaczepowa szybkiego montażu. Sprzęt można obejrzeć w miejscowości Białopole, ulica Targowa 2A.